Siema widzowie, siema, zgadnijcie, co dzisiaj robię na live'ie. Bo się widzowie nie zgadniecie, ale wbijam nitę. I w ogóle wiecie, że Meeple wyszedł, ale nie dla mnie niestety, dla mnie nie wyszedł. Może jutro będzie u mnie w sklepiku. O, może wyszedł? O, wyszedł. To żartowałem, to jednak wyszedł. No to co, to chyba go se powinnes? Dzięki za takiego Meepela. A ciągle daję! Zgadywanka? No możemy zrobić zgadywankę, o której zeświruję dzisiaj. Fajne jajo.
Czemu?
Jak ode mnie nie pójdziesz, to ci rozbiję na głowie, kruku. Idź se stąd. Jak przegram, to lekko krzyknę do mikrofonu. Lekko, tak leciutko. Rób coś, niedźwiedź. Dobrze, ale niedźwiedź Sigma. W dla niedźwiedzia. On dwa gadżety zużył. To jest psychopata. Michał, dzięki za 20 ciastek ze Squid Games. Po live sobie je wszystkie zjem. Dziękuję bardzo, tyle ciastków. Człowieku, nic nie trafisz, rozumiesz? Jestem McQueenie, Zygzak McQueenie. Kurde, miśka mi wysadziło. Misiek, no nie chodź po tym, ty jesteś pijany? Dobra, widzowie, teraz robię takie oro, że to koniec. Walę tego Kenjiego na łeb, potem nie wiem, kto tam jeszcze był, to chyba też walę. To na pewno walę tego Cubesika. No Cubesik to nie ma szans akurat, Cubesika to już pokonanie jego to opanowałem do perfekcji, dobra, tu jeszcze jeden Cubesik, zaraz po tego Cubesika, tego też zgarniam. Dobra, potem na środek, zaraz zgarniam to ze środka też. Dobra, ze środka jednak nie zgarniam, bo tam dwa kity się już tuką, ale tego z dołu tutaj zgarnę, dobra jest, no jest mój, nie mają szans. Dobra, mam go i teraz 12 przeciwników dookoła mnie, ale to nic nie szkodzi. Dobra, dawaj, chodź tutaj, koleżko, walimy się. Dobra, zapraszam, zapraszam. Kontakt z Freezem? Tak, ja będę prowadził twoje 5 minut. U Freeza. I mówię tak, dawajcie sztuczkę, róbcie. Michał, drugi Paw Łabądź, ten? Papieżak? Dziękuję ci bardzo drugiego pawia łabędzia. Pozdro dla ciebie, Michał. Dzięki, szefie, za wsparcie. Dobra, będzie na psychiatres. Michał, jeszcze GG złote, ale dziękuję ci bardzo, Michał. Pójdę sobie chyba dwa razy, pakiet se wykupię w LuxMedzie. No nie, no to tego się nie da zniszczyć. Myślałem, że to są takie pachoły, co normalnie to strzelasz i to się roztrzaskuje. W drobny mak. W drobny mak ja jestem roztrzaskany. A poczekaj. Zaś tak poskładam. Ulubiony artysta muzyczny. Dobre pytanie to jest akurat.
Nie jesteś okej? Czemu?
No to akurat będzie Miss Rachel. Nie znasz? No to wpisz se. Wpisz se Miss Rachel, nie wiem. Wilson the Bass na przykład. <laughs> To jest taki kurde banger, to tak kurde buja. Albo OO Song. O, to jest kurde, to jest taki drill. Michał, dwa łabędzie kolejne, co ty, Michał, robisz? Nie no, ja wykupuję chyba cały LuxMed po prostu. Normalnie idę do budynku, mówię, ja to kupuję. Czemu gram Nitą na solo? Bo wolę grać na solo niż z tymi randomami, co zagrałem jednego hejsta, dwójka chłopów nawet raz nie uderzyła przeciwnego sejfu. Jeden raz! Oni go nawet nie widzieli chyba na oczy, nawet tak nie podeszli blisko. No przecież to ja nie wytrzymam tego. To wolę sobie na solo umierać samemu, przynajmniej sobie umieram za swoje. Dzięki, Adam, ja ciebie też widzowie, wszystkich was kocham, jesteście super. To wy mi dajecie siłę, żeby grać w Nitą 12 godzin pod rząd. Dzień w dzień. Krucek, zaraz mi robi skok na łeb.
No pewnie, pewnie, że się steamujcie, wszyscy się steamujcie. Ale teamersów porobił. Dobra, daj spokój, ja mam tutaj 3 kiełpsiki. No weźcie, dajcie mi te 3 kubiki, co ja sobie wziąłem, bym se poszedł, no co wam szkodzi, no ja mam... Nie mogę wbić tego przecież, bo nie mogę kiełpsika sobie wziąć, no.
Czemu?
Czemu? O, Klaudia już mi umawia wizytę do psychiatry. I fajnie, i wolne jutro, i nie idę do roboty. <laughs> Hehe, porobione, widzowie. Jak po robocie mnie umówisz? Nie no, umów od rana. Gdzie licznik? Nie ma licznika, bo zacząłem od 700, ale już wbijam to tyle, że mógłby być licznik i by nic się nie stało, nie? Dobra, licznik, to ja zakładam temu Edgarowi na wodę podbity, taki, że jak będzie się kąpał, to mu będzie zliczać podwójnie i się nie wypłaci po pół roku, nie? Czy mam skina Star Wars do Nity? Nie mam skina Star Wars do Nity. Do Nity to ja mam tylko żal za to, co on mi robi. Która ranga? 48. Ale 1000, ale 900 puch, troszeczkę mi puszeczek z kieszonki wypadło, troszeczkę się wyturlało. Co za niedźwiedź, no niedźwiedź, widzowie, to leci pół godziny z kieszeni wyskakuje, no.
Okej?
Ja nie wiem, czy on familiadę ogląda i się musi zebrać, kapcie ubrać, że on tyle wychodzi z tej kieszeni. Michał, co ty żeś wysłał za jakąś bańkę mydlaną kulkę perłę?
Nie jesteśmy duo, okej? Czemu?
Bublegum, dziękuję za bubleguma. Dzięki Johnny, dzięki TikTok, dzięki Fifi, dzięki It's Fun, dzięki Pokaż swoje IP? Pewnie. I adres podaję do tego od razu. I klucze do domu dorabiam. Ja myślałem, że go tu w ogóle nie ma, że tutaj stał ten, co se tam poszedł, co go tu nie było, co był tam dalej, co ten inny, nie?
Duo, okej? Czemu?
Zaraz widzowie będę siedział ze Sławulkiem Tralulkiem na jednej ławce, nie?
Okej? Czemu? Nie jesteśmy duo, okej? Czemu?
Jak się wytoczyli, ty co jest ty? Ktoś tu rzucił zanętę na karpie? Kiedy zapisuję się do sportu? A, pytała mnie taka drużyna jedna, wiesz? Jak oni się nazywali? Kurczę, nie pamiętam, bo ja nie kojarzę tych ten... Złotówka? Chyba? Jakoś tak. Pytali, czy chcę dołączyć, ale mówię nie, na razie. O, Zeta, Zeta, no. Zeta. Pytali, czy chcę dołączyć, ale mówię nie, chłopaki, wiecie co? Ja nie mam czasu, poza tym wy jesteście trochę za słabi, jak dla mnie to. Dobra, hej, tak, proszę bardzo. Dla was widzowie specjalnie, tylko się tu podbieramy. Napad męczy, no widzowie powiedzieli, że napad łatwiej, że randomy są dobre. Zaraz zobaczymy damage randomów. I proszę bardzo, moje randomy, ja 54 tysiące, oni w dwójkę nie zrobili nawet tyle damage'a, co ja sam. 1, 5, 4, 6. Już? Czy jeszcze ktoś ma jakieś obiekcje, czemu nie gram z randomami? <clears throat> Brakuje mi... Aha. Aha. No tak, standardowa gra, nie?
No, zultuj so. Dobra. 3 na 1. Nie no, małpa, znaczy małpa, no niedźwiedź bity, znowu useless jesteś, no.
Nie jesteśmy w duo, okej? Czemu?
Dobra, coś tam zrobiłeś, coś tam zrobiłeś. Teraz mogę, teraz mogę. No mam ulti, mam ulti, mam ulti, mam ulti, także jak teraz kit we mnie wleci, to ja mu robię takie kurdyk oranie, tak mu misiek po głowie, jak ten kot z mema. Nie wiem, kurde, no przecież oni tutaj, no zobacz, no co to jest za granie, no po co tak grać, no. Pięciu typów się kręci w kółko, no niech se pójdą, nie wiem, do Luna Parku na karuzelę.